Legia to...
Król.
Stara kurwa.
Stara jest twoja, nie wiem, deska kurwa do prania.
Dobra.
Dzisiaj oglądałem yy, tego. Teamfighty takie champion, takie, że ludzie się leją, nie? Że są po pięć na pięć jest na przykład, nie?
Teamfighty?
No co, no tak się to mówi, a to, to jest taki sport.
Sport.
No i co?
Yy, I na cały świat jest polska drużyna najlepsza z Lecha, właśnie.
O proszę.
Znaczy, znaczy z Poznania, nie, nie, nie Lech, tylko Poznań. Ale mają, mieli tatuaże Lecha, pały.
Nie wiem, czy ktoś zrozumiał, co masz na myśli.
Absolutnie nikt, ale spoko.
Co autor miał na myśli?
Tak.
Dobra, ja lecę na żółty. A wy? Nikt z nami chyba nie leci.
Kogo na zielony, a ja na jak plac zabaw.
Chyba mamy lajcik.
Ja jestem daltonistą.
Aha.
Dobra, to ja lecę tu. Ja. Widzę, że się dogadaliśmy.
E, no to jeżeli, jeżeli to pójdzie, to ja pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
O, mamy tatę i rodziców.
O, PogChamp.
A ja pozdrawiam Legię ukochaną, niech wygrają niedzielne.
Ja pierdolę.
Dobra, tego nie wrzucę. Y, co? Halo?
O, dobra.
Halo?
No i
Ej, ostatnio, ostatnio z Korgonem gadam i on mi pisze, grasz? A ja mówię, że no nie mogę, bo coś tam idę robić. A on, a dobra, ja też nie mogę, bo idę oglądać moją ukochaną. Ja mówię, jaką ukochaną? Nie wiedziałam, że masz dziewczynę. A on, no Legię.
No cóż.
Po co mu dziewczyna, on ma Legię.
Dobra, słuchajcie, musimy szybko wygrywać, bo jakaś dziewczyna pisze Nitasiemu na live, że chętnie go odwiedzi na pizzę, więc ja muszę tutaj interweniować
<laughs>
<laughs>
szybko. <laughs>
Serio?
Więc wygrywamy i ja idę jej dać bana.
Chętnie. Dobra.
Dobra. Ej, bo ja mam tylko pistolet. Macie jakieś
A ja mam coś dla
A ja mam tylko pompę.
bronie?
ciebie. Chodź, Pampuś, chodź, Pampuś. Tutaj zobacz, przyjacielu, co ja mam. Proszę bardzo.
Pog?
Co prawda jedna, ale
A ten znowu chleje.
zawsze coś.
Ale zawsze coś. Zawsze coś, dokładnie.
O, macie auto.
O, tu masz pompę, jak chcesz, PaMpito.
O, PogChamp.
Bierz sobie.
Iść. No, to jest dobry pomysł, tylko
Um, zbiórka.
Zbiórka pod statkiem. Zapraszam.
powiedz, że tu jest skrzynka.
Dobrze.
Nie ma, no to trudno, to idę sobie.
A masz tam taki patyczek, żeby dzieci wiedziały, gdzie iść?
Yy, nie mam. Mam!
Kurde.
Poczekaj. Poczekaj.
No. O!
Tutaj macie iść.
Ale że S.
I teraz wszyscy wiedzą, gdzie mają iść. Ajajaj.
Przeciwnicy też.
No właśnie.
No dobrze, my chcemy. My chcemy ich rozgromić. Co prawda może się to różnie skończyć, ale nieważne. Damy radę. Dariatka zbudowała schody. S.
Hej!
<laughs> A bo to jest taki, taka budka ratownika, ala.
Szkoda, że nie mam tego, nie? Żeby pomachać emotki.
No. No właśnie, ja mam tylko popcorn.
<laughs> To nie jest popcorn.
<laughs>
Ej, gdzieś zamieniłem moją niebieską emkę na coś, na zielony pistolet. No.
Ej, warto było... O kurde! O kurde, tu jest strefa!
Brawo, Sherlocku.
O nie!
O nie! A jestem głupia!
Jadka.
Co ja zrobiłam?
Super jesteś, Daria.
Ja.
Dobra, ale wodą, wodą dopłyniesz chyba.
Płyń, Halina.
To już się chyba podbu... Kurde, bo jeszcze ja tam spadnę.
Ale że ty już nawet nazwałaś prezent od Nitashiego jako Halina?
Tyle
Halina to jest tak.
Heli.
Okay.
Dobrze, że nie Hanka, bo wiesz. Jeszcze byś w kartony wpadła czy coś.
<laughs> Kartony! Bez kitu.
A w Fortnite o to nie trudno.
Ej, ale warto było tam iść, bo mam y, snajpę.
O.
Og.
Dobra, chodźcie do strefy.
O, amunicja.
Legia to stara.
<laughs>
Nara, nikt was nie podwiezie.
<laughs>
<laughs>
Ajaj.
Legia jebana jest.
Jezu.
Tak, tak jak wasze stare. I czemu wy nie idziecie do strefy? Czemu wy obok idziecie?
Ja jadę. Wiem.
Ale tak od, od tyłka strony. You guys.
Ja lecę.
Słuchaj, kto co lubi.
That's what she said.
Siema, Korgon.
Elo, Korgon.
Tam w ogóle strzelali do nas, chyba nas widzieli.
Aha, to fajnie, że sobie pojechaliście.
A czemu się nie pilnujesz?
Ale to wy odbiegaliście od strefy w ogóle.
Nie.
Aha.
Nie.
Tak, tak. Ja szedłem prosto na strefę.
Nie, nie, nie.
Nie zawsze najkrótsza droga jest najlepsza.
Właśnie.
No w tym przypadku tak.
Dwa plus jeden.
Bo do was strzelali, a do mnie nie.
Ale my jesteśmy we trójkę, to się
Chillera i utopia.
A ja mam bliżej zrzut.
Proszę cię.
A bo my na składy gramy, zapomniałem, a ja, ja się dziwię, czemu czterech jest.
<laughs> No jakby gramy w czwórkę, wiesz?
Typy, typy, plecy, Dariatka.
Gdzie? Ja ich nie widzę.
Ja też ich nie widzę, ale dostałem serię po plecach.
Obok mnie są.
Iron, jak chcesz, chcieć, ja spierdzielam, nara.
Ja go widzę. Tu jest. Leży.
Przed nami są. A nie, to boty są, to boty są, ja się tam nie wbijam.
Sama jesteś bot.
O kurwa mać. Mocy?
Jednego zabiłem.
My też mamy Korgon ekipę.
Jadę do was.
Leżę.
Ha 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 frajer.
Jestem już.
Ja mam trzech na głowie.
Zaśpiewam wam piosenkę. Rapapara a PaMpito salta napierdala. A nie, on nie może. Hue hue.
Ja leżę.
Jej, jej. Wszystko.
Au.
Pampuś. Pampuś. Pampuś.
Gdzie ty jesteś tu? No i tyle było.
Zginął.
Zginął?
Tak, zginął od lądowania. Debil jebany.
Może jeszcze zdążysz kogoś podnieść z nas.
Pampusiaka zdążysz.
Jedna osoba została.
Aha, typek jeden, dobra.
Ej, bez kitu wygrywacie tą grę.
Dawajcie, musimy to wygrać. Znaczy, dawaj.
Masz apteczkę, ci rzucę.
<laughs> Mam apteczki, mam, mam, mam.
Słyszysz?
Lewym zdążył jej użyć.
Kurde.
A apteczkę i mam kewy pięćdziesiąt. A. Nie użyła się apteczka, super.
Przerwałeś chyba.
Ta, ale już było zero u mnie. Nie wiem, o co chodzi. A, bo ja chyba przeskrolowałem, mi się wydaje. Dobra, mam. Ile się da.
O, jest.
Pięknie!
Au!
Brawo!
Au!
Mamy to.
No i kurde, winik.
Ja go zabiłem.
Pokczam.
Brawo!
Nice, nice.
Najlepsza drużyna w Polsce, poleca się na przyszłość.
To by było na tyle, naura wicofie.